Cześć moi drodzy, witajcie już w trzecim odcineczku z budowy Hondy CBR 1100XX i przechodzimy bez zbędnego gadania do tego, co zrobiłem i działamy dalej. Rozdział 9. Tu mamy lampeczkę plus kierunkowskazy. Tak się mniej więcej prezentuje. Do tego dochodzi nam tablica rejestracyjna. Nie dawałem innej. Była jeszcze jedna do wyboru, już Wam pokazuję. Z takimi japońskimi znakami. Nie, jakoś nie zachwyciła mnie do tego stopnia, żebym się właśnie na nią skusił, dlatego też będzie z oznaczeniem modelu. Dobra, niech sobie przyschnie. Zaraz ją będziemy montować na tył motocykla. Co już zrobiłem poza kamerą, troszeczkę było mi trudno, dlatego już Wam to ładnie streszczam. Zrobiłem już cały przedni widelec, wszystkie elementy. Tu ta główka jeszcze jest ruchoma, bo ją musimy zamocować, przykręcić. Także tak się, moi drodzy, to wszystko prezentuje. Na gotowo już pomalowane, ze wszystkimi przewodzikami. Założony już jest błotnik, hamulce, skręcone jest to śrubeczką. Nie robiłem tego ze względu na to, że po prostu tak duże skupienie potrzebowałem, żeby to skręcić, że ten materiał był zbyt długi, zbyt nudny <laughs> dla Was, żebyście musieli to oglądać. Każdy będzie po swojemu z tym samym elementem musiał walczyć. Także jego za chwileczkę będziemy mocować. Mocujemy go najdłuższą śrubką, która została. Były dwie. Jedną skręciliśmy koło i tą drugą, która została, będziemy przykręcać do główki ramy. W sumie ten element sobie później przykleimy. Zajmiemy się najpierw tym. Jak widzicie, ten element musimy troszeczkę na dół opuścić. Dlatego on jest ruchomy, jego nie wklejamy. O, jeszcze kawałeczek. Jeszcze kawałeczek. Dobra, jest zamontowane. Teraz śrubeczka.
Dobra, zostawiamy ruchome. Przy okazji podziękowanie dla widza, który zauważył, że stopkę centralną założyłem odwrotnie. Także już jest wklejona na stałe, ją przykleiłem na stałe, bo nie będę je składał. No a wy musicie zrobić po swojemu. Jak widzę, kolejny raz odpadł mi ten zaworek tutaj. Także zaczekajcie chwilkę. Ok, przyłapany. Pewnie kolejny raz, jak będę coś z tym przewodem robił, to znowu mi się to ukręci. Dobra, mamy tutaj ten etapik. Przechodzimy jeszcze do przyklejenia śrubki maskującej. Ostatni element, którego nie wycinałem. Czekałem do wyschnięcia. Jeszcze delikatnie. O, dobra. Skoczyło na miejsce. Przechodzimy do tego zadupka z tyłu. Go tutaj na miejsce wsuwamy tylko.
Okay. Sobie zwinie. Przechodzimy do kolejnego kroku, czyli zbiornik razem z siedzeniem, ten element, który miałem już zrobiony w poprzednim odcineczku, który widzieliście. Teraz musimy go zamontować tutaj na motocykl. Dobrze, moi drodzy, zanim przykleję ten bak i siodełko, ten przewód, który tu jest od sprzęgiełka, muszę go dociągnąć aż do lewej klamki. Także muszę go tutaj puścić pod ramą, aż dojdzie tutaj do lewej rączki, czyli manetki od sprzęgła. Okay, przyciągnąłem go tutaj obok silnika, pod ramą. Teraz zamoczę go sobie w cyjanoakrylu i przymocuję do klamki. Dobra. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Teraz zabierzemy kolejny element, licznik z kalkami mam już uszykowany. Tak się prezentuje. Teraz musimy go przyczepić tutaj, plus jeszcze tą szybkę czerwoną, którą ostatnio Wam pokazywałem. Także ja sobie te elementy tutaj wklejam i już do Was wracam. Licznik jest wklejony. Teraz szybka na samą górę.
Spieszyłem się, moi kochani. Już popełniłem błąd marginalny. Zapomniałem o tym języczku, który jest przy budowie. Bo oczywiście te elementy, tak jak Wam mówiłem, są rozbieralne, nie poprzyklejałem ich. I co zrobiłem? Przykręciłem już koło, przykleiłem już błotnik, a teraz muszę założyć ten element. Także czeka mnie rozbiórka całego tego przodu, żebym mógł założyć sobie tą czachę. Także chwilkę zaczekajcie, muszę się z tym uporać. Kochani, jest sukces, nie musiałem błotnika demontować. Przeszło mi przez ten otwór, także jestem szczęśliwy, wystarczyło tylko koło zdemontować. Jesteśmy w domu. Dobra. Coś mi tutaj jeszcze pręży. Nie wiem co, ale zaraz sprawdzimy. I skręcamy to do kupy. Dobrze, ciężka walka z tym była, żeby te śrubki tutaj trafić. Strasznie to wszystko napięte. Nie wiem dlaczego. Także bardzo mocno gdzieś sprężynuje i nie chcę wejść do środka. Sprawdzałem od spodu i niby wszystko jest ok. Ale co dokładnie nie wiem. Tu jeszcze została jedna śrubka do dociągnięcia, ale to za chwileczkę. Montuję z powrotem kółeczko.
Dobra. Kółko siedzi. I teraz te boczki. Mam nadzieję, że chociaż z nimi nie będzie jakiegoś większego problemu. Dobra. Tam wskoczyło na miejsce. Mamy jedną stronę. Moi drodzy, tak prezentuje się model po złożeniu. Na dole jeszcze jest żółta taśma, ze względu na to, że potrzebuję chwilę czasu na złączenie.
I tak prezentuje się w całości. Ok. Tyle ode mnie. Do zobaczenia w kolejnej serii. Jeśli Wam się spodobało, standardowo zostawcie łapkę w górę. Jeśli Wam się nie podobało, zostawcie łapkę w dół. Jakiś komentarz mile widziany do tego wszystkiego. Jeśli potrzebujecie pomocy, również napiszcie w komentarzu. Bardzo chętnie Wam pomogę. Dobra, dzięki. Tyle ode mnie. Cześć.